Witam Was, moje drogie rybki, na nowej tygodniówce. Wybaczcie, oczywiście od razu Was przepraszam na wstępie za to, że ten, to przesłanie jest z opóźnieniem w porównaniu do tej reszty znaków zodiaku. Niestety tak życie, no, techniczne sprawy po prostu wyszły i nie udało mi się tego zrobić, ale dobra wiadomość jest taka, iż od przyszłego tygodnia zacznę od Waszego po prostu znaku to robić, żebyście nie byli poszkodowani w przyszłości, także sorry. Dla osób nowych przypominam tylko, że czasówka dla singli jest w opisie, bo te tygodniówki są z podziałem na osoby w jakichkolwiek relacjach partnerskich, a czy też różnych sytuacjach życiowych, kiedy nie czujecie się singlami, więc to jest ku informacji. A teraz przechodzę do tej pierwszej części dla wszystkich osób bez względu, bez wyjątku na różne sytuacje życiowe. Rybki, moje drogie kochane, zaczynam od pierwszej karty. Mamy kartę cesarza. Tu się w ogóle Wam pokazuje kilka znaków zodiaku, czyli baran. Wy się tutaj pokazujecie w waszej mocy, mocy rybek w karcie księżyca. Mamy bliźnięta, mamy strzelca, więc macie tutaj trochę różnych um, znaków zodiaku, ale one nie muszą być zupełnie dla Was istotne. Gdyby tak było, to um, nawet dla osób w związkach tu się pokazuje osoba z, prawdopodobnie spod znaku albo barana, albo strzelca, która jest zainteresowana wami lub wy jesteście zainteresowani e, tą osobą. E, z jakiegokolwiek powodu, ja już tutaj nie będę wnikać, e, o co chodzi konkretnie. Mm, bardzo się pokazują uczucia, więc e, to może być jeden z powodów, ale ogólne zauroczenie, ale też i jakieś nawiązanie współpracy z tą osobą, więc ta osoba może mieć w tym tygodniu, na początku tygodnia jakiś wpływ na to, co robicie, czym się zajmujecie, na wasze prawdopodobnie biznesowe jakieś sprawy, praca, bardziej tutaj bym pod tym kątem lub kontroli waszego życia, więc to już sami może zauważycie. I oczywiście to są ogólne przesłania, nie ze wszystkimi tak musi być i to musi rezonować, więc to tylko jeszcze podkreślam, pamiętajcie o tym. I zacznijmy jeszcze raz od tego cesarza, więc pierwsze albo mm, jeśli jesteście mężczyznami, tutaj macie od początku tygodnia niesamowitą kontrolę nad waszym życiem. Bierzecie sprawy w swoje ręce, które przyniosą wam tutaj dużo zmian, jeśli chodzi o finanse, o biznes, o jakiś rozwój materialny w waszym życiu. Tu są takie zmiany, które, którym wy będziecie pomagać, ale los was też tutaj popchnie właśnie w jakimś konkretnym tygodniu, ty, kierunku oczywiście. Więc może być tak, że Jakby od początku tygodnia będziecie z takim bardzo silnym postanowieniem dokonania czy zmiany czegoś w waszym życiu. Tak jak powiedziałam, część z was może tutaj mieć właśnie podpisaną jakąś współpracę, ale też tutaj właśnie się pokazuje jakieś uczucie do drugiej osoby, względem was raczej bym powiedziała. Ważny tu się Wam pokazuje mężczyzna w waszym życiu, ktoś, kto rządzi, ktoś, kto lubi kontrolować tutaj w waszym otoczeniu. Może to być szef, może to być, nie wiem, jakiś mężczyzna, który jest bardzo istotny dla was. To już w kierunku do pań tutaj mówię. Ktoś jest bardzo nieugięty, ktoś może wam tutaj wręcz jakby nie ustępować w jakimś temacie. Tak jak dla panów powiedziałam, jasny cel do osiągnięcia tu się pokazuje. Dla biznesmenów, dla osób, które rządzą tym swoim życiem, nie pracują dla kogoś, tutaj jest właśnie nawiązanie współpracy w wyniku jakiegoś, jakichś zmian konkretnych, na które też wy nie będziecie mieli specjalnie wpływu, ale wy się temu poddacie i to będzie bardzo korzystne. Gdyby tak było, zaufajcie swojej intuicji, bo tutaj jest sukces, który się pokazuje, więc bardzo taka energia na ten tydzień uporania się z czymś, załatwienia czegoś i to jest jakby bardzo przyszłościowe, bardzo dobre dla Was. Teraz sześć buław, karta, która mówi o tym, że te, ten, ta część tygodnia, końcówka tygodnia, tutaj będziecie mieli taką energię, kiedy jesteście bardzo docenieni przez wasze otoczenie, dużo zrozumienia, tu jest dużo docenienia waszych wysiłków, waszej pracy, waszych starań. Tutaj macie kartę, kiedy może wam ktoś też zaproponować, bo to jest karta sukcesu, ktoś wam może zaproponować to, żebyście poszli o stopień wyżej i może gdyby nawet to się nie łączyło jakby od razu z jakąś podwyżką, to tutaj jak, jak najbardziej jakby skorzystajcie z tej oferty, bo ona przyniesie wam dużo tutaj satysfakcji i pasji i będziecie rzeczywiście spełnieni w tej karcie. Także to dla tych osób, które jakby mają stabilną taką sytuację, jeśli chodzi o pracę. Nie będzie to, to łatwe, dlatego że mamy tutaj dziesiątkę buław, więc to się łączy też z pracą, z większym jakby um, ze zwiększeniem obowiązków, ale też tutaj, jeśli będziecie tylko w, jakby w takiej um, mądry sposób podchodzili do tego tematu. Tutaj nie pozwolicie na siebie zrzucić zbyt wielu obowiązków, bo to i to będzie zbyt wiele dla Was. I jesteście w stanie tutaj tupnąć nogą, dlatego że Królowa Mieczy o tym mówi, że tutaj postawcie, stańcie, jak to się mówi, w swojej obronie, sami za sobą i to Wam się uda, dlatego że nie bójcie się tutaj, dlatego że ta karta mówi, jesteście w stanie tutaj ze wszystkim sobie poradzić, mimo wszystko, ale będzie naj, najlepsze, co możecie zrobić, to właśnie od początku powiedzieć, wyznaczyć jakby te granice, abyście właśnie się nie znaleźli w takiej energii obciążenia, zbyt wielkiej ilości obowiązków, czy też odpowiedzialności tutaj, żeby nie było zrzucone na wasze barki. Tu jest w tej Królowej Mieczy, to końcówka tygodnia, ale oczywiście to się może, te dni się mogą zamieszać troszeczkę, chodzi o sam cały, konkretnie tydzień. W każdym razie tu macie jakieś pokonywanie i przebijanie się przez jakiś nonsens że, życiowy, urzędowy. Będziecie tutaj coś załatwiać i no to nie będzie takie łatwe, ale też macie jakby stanąć tutaj we własnej obronie, postawić sprawy jasno i wtedy tu się to wszystko dobrze wam pozakańcza. Może być tak, że część z was tutaj będzie w jakimś konflikcie z jakąś osobą, prawdopodobnie kobietą. Może to być dla was, ponieważ to, to jest czytanie dla osób w, w partnersk-, partnerstwie. Może być tak, że to jest wasza teściowa, może to być jakaś kobieta, która, może być wasza matka oczywiście jak najbardziej, ale tu chodzi o jakąś też kobietę taką, która no już jest dojrzałą bardzo osobą, taką, która nie ustępuje za bardzo um, osobom młodszym, osobom taką, takim, u których wyczuwa niezdecydowanie, czy też słabość, więc tutaj uważajcie, bo tutaj jest taki konflikt pokazany z tą kobietą. Ale tak jak powiedziałam, postawcie na swoim. Tutaj jesteście w stanie tupnąć nogą i ona to wręcz doceni, to, że nie jesteście właśnie, nie pokazujecie tej swojej słabości. Co jeszcze? Gdybyście to byli wy, to wy tutaj właśnie będziecie z czymś walczyć, z jakimiś może też urzędowymi sprawami, księgowymi, przepchnięciem jakichś dokumentów. No to są urzędowe sprawy, ale i tak ten tydzień się wam pokazuje bardzo, jeśli chodzi o pokonanie tego wszystkiego. Może nie takie łatwe, ale uda wam się. Tutaj jest sukces cały czas i kontrolę macie nad tym swoim tygodniem. Dużą taką um, władzę, energię, moc, z którą sobie poradzicie. Tylko miejcie oczy otwarte i bądźcie sobą. Bądźcie taką osobą bardzo stanowczą, bardzo taką stawiającą jasno sprawy, logicznie myślącą, bez emocji. To, to bez emocji powinno być bardzo tutaj dla Was ważne, bo dzięki temu będziecie właśnie w stanie tutaj sobie ze wszystkim fajnie poradzić. Uważajcie na jakieś tajemnice. Gdybyście podpisywali, bo tego chyba jeszcze nie powiedziałam, gdybyście podpisywali tutaj właśnie jakieś umowy, coś, jakieś porozumienie, kto, coś, co ktoś Wam zaproponuje, czy będziecie w stanie coś podpisać, uważajcie na jakiegoś rodzaju um, tajemnice. To są iluzje w, w Księżycu przeważnie, ale co jest ważne, tutaj trzeba tą intuicją się bardzo, bardzo kierować, dlatego że to Wam pomoże. To i tak macie tutaj wszystko um, ładnie zakończone, ale może tutaj być coś nie do końca zauważalne przez Was. I jeszcze raz dla, dla tych osób właśnie um, no, z tą trzecią osobą w związku tu się pokazuje ktoś, kto jest właśnie pod waszym zauroczeniem lub wy będziecie pod zauroczeniem czyjejś, jakiejś osoby. Chyba tyle mam dla Was na ten tydzień. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam udanego tego tygodnia. Jeszcze raz Was przepraszam za to, że no jeszcze się wyrobiłam przed tym poniedziałkiem oczywiście, ale mimo wszystko wybaczcie, po prostu staram się robić co mogę, ale nie zawsze to też, też się udaje. Także wszystkiego dobrego na ten tydzień. Zapraszam do lajków, do komentarzy. Jest, jeśli jesteście tutaj nowi, a, a macie jakby dobre wrażenia po tym pierwszym przesłaniu dla waszego znaku, to zapraszam do subskrypcji. A z góry Wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia. Teraz zapraszam wszystkie single. Tylko potasuję jeszcze karty, żebyśmy zobaczyli pełen obraz.
I witajcie single, zapraszam Was na Waszą tygodnióweczkę. I tak jak na początku powiedziałam, przepraszam za to, że jest opóźnienie, ale niestety czasami tak bywa, bez względu na to, co się chce, życie, życie samo nam tutaj toruje wszystko. Pierwsza karta na ten tydzień macie piątkę monet, więc zwróćcie uwagę na Wasze wydatki. Może być troszeczkę jakby um, brak przepływu pieniędzy, bym powiedziała, ale też może być tak, że się znajdziecie w sytuacji, kiedy ktoś od Was będzie tutaj jakby oczekiwał jakiejś pomocy właśnie finansowej lub to Wy będziecie tą osobą. To będzie bardzo króciutkie, bardzo właściwie jakby mruknięcie okiem wręcz. Także nie martwcie się tutaj przypadkiem. A dlatego, że piątka monet to jest taki troszeczkę, idziemy po coś pod wiatr, a więc nic nam tak nie ułatwia tutaj jakby pewnych spraw, ale będziecie, nie będziecie sami tutaj. Jesteście z kimś lub ktoś jest, lub wy jesteście z jak, znaczy inaczej. Albo ktoś jest obok was, kto będzie was tutaj wspierał właśnie w tym ciężkim momencie, lub wy będziecie tą osobą, która pomaga drugiej osobie właśnie też w tak jakiejś takiej trudnej sytuacji, ale cały czas pamiętajcie o tym, w tej karcie jest nadzieja. Tutaj jest dużo takiej już pokazanej energii, że wszystko dobrze się zakończy. Dobry, tutaj jest dobre zakończenie, także nie ma, nie macie się czym martwić. Karta pustelnika, którą mamy tutaj w następnym w dniu, to, to jest karta, kiedy znak zodiaku Panny dla Was. Poza tym rak się jeszcze pokazuje i lew. A pustelnik mamy osobę, która potrzebuje troszeczkę się oddalić od tego, od swoich problemów, od tego, co się dzieje niepozytywnego w naszym życiu. Osoba, która musi troszeczkę pobyć ze sobą, nabrać dystansu do wielu spraw, więc tutaj jakby spróbujcie też, może to jest właśnie jedna z tych rad na ten tydzień, żebyście troszeczkę dystansu nabrali do pewnych sytuacji, do pewnych osób, dlatego że musicie tutaj złapać równowagę w tym tygodniu. Może być tak, że um, znajdziecie się w momencie chęci odizolowania po to, żebyście nabrali właśnie jakiegoś spokoju wewnętrznego. Trzeba sobie tutaj wszystko poukładać, wyciszyć się troszeczkę, z, pobądźcie ze sobą sami przez chwilę, bo to jest jakby wasz organizm wręcz tego potrzebuje, więc nie wiem, czy to będzie związane z tym początkiem tygodnia, czyli tymi piątką monet, czy to jest z finansami związane, to już wy będziecie wiedzieli. Tutaj wszystko sobie jesteście w stanie poukładać. To um, W to nie wątpcie przypadkiem, dlatego że to jest karta, która mówi, że wszystko jest w porządku, spokój was uratuje, jak to się mówi tak potocznie. Teraz macie pazia monet. Uwielbiam tą kartę, dlatego że ta karta mówi o tym, że jesteśmy spokojni, jesteśmy w stanie jakby rozwijać nasze życie, nasz, tak jakby jesteście finansowo bardzo stabilni, bardzo ładnie się tu pokazujecie, a wręcz dążycie do tego, żeby to się jeszcze rozwijało. Tutaj w paziu monet macie zastrzyk pieniędzy, który do Was zmierza. A tutaj też się pokazuje nowa droga, którą Wy wybieracie, ale tak właśnie po to, żeby nie stać w miejscu, żeby się rozwijać, żeby coś, nie oglądać się za siebie, czy też na kogoś, tylko bierzecie swoje sprawy, swoje życie, życie w swoje ręce <laughs> i idziecie do przodu. Paź monet jest zawsze związany z finansami, z rozwojem, z nową drogą i wy tutaj to właśnie będziecie robić. Także jakieś nowe, nowa droga, krótko mówiąc, się pokazuje tutaj w tym tygodniu dla was. Jakieś nowe wyzwanie może też będzie, będzie stanie przed wami po prostu. Karta siły, więc macie tutaj jakby wiara po pierwsze w was, samych w was wraca, a tutaj będziecie wiedzieli, że jesteście w stanie pokonać każdą przeciwność, każde, każde, każdą przeszkodę. Karta siły, to co ja zawsze mówię, kiedy się pokazuje, czegokolwiek się tutaj w tym tygodniu nie tkniecie, z tym wszystkim jesteście w stanie sobie poradzić. Wręcz sprawy, z którymi do tej pory wam było ciężko się uporać, tutaj dostajecie taką specjalną energię zaufania w to, w tą waszą przyszłość i w to, że dacie radę, że tutaj w końcu możecie stanąć jeszcze raz jakby twarzą w twarz z problemem, z, ze sprawą, z osobą, czegokolwiek to dotyczy dla was. Tutaj jesteście w stanie przepchnąć to na, tak już naprawdę do końca. Także bardzo silna energia wewnętrzna, ale i też fizyczna. Fizycznie tu się będziecie bardzo dobrze czuli, czyli zdrowo, tak w stanie właśnie pokonać każdą rzecz. I tak jak tutaj na początku, tak dwie takie, powiedzmy, osoby utrudzone bardzo już tym swoim losem się pokazują. Tutaj są dwie osoby pokazane, które nabrały, w ogóle urosły wręcz przez ten początek tygodnia, tak dojrzałe się zrobiły, że nie ma tutaj siły w to, żeby ktoś was powstrzymał przed waszym uzyskaniem waszego celu. Teraz następną kartę mamy, kartę kapłanki i tutaj macie albo jakąś osobę w ukryciu. To jest kobieta oczywiście.
Tak jak powiedziałam, może być ktoś z, mm, spod znaku raczka, ale nie musi być. Kobieta, która jest warta waszej uwagi lub ta osoba się wami tutaj interesuje. Jeśli jesteście mężczyznami, to wy tutaj macie osobę, która jakby się wam przygląda. Bardzo osoba, która jakby chroni swoją prywatność. Taka osoba, która jest, ale wy jej możecie nie zauważać, dlatego że właśnie ona nie jest taką osobą przebojową, powiedzmy, taką, która woli być w takim odosobnieniu niż powiedzmy w taką przebojową, pokazywać się do ludzi, ok? Kapłanka to jest, to są jakieś, tutaj jakaś odkrywanie jakiejś prawdy też w tym tygodniu dla was się pokazuje. Ale może was ktoś właściwie po prostu tutaj albo ośledzić, albo tak jak powiedziałam, wy będziecie jakby zainteresowani jakąś osobą i wy tutaj będziecie się starali doszukać więcej informacji o tej osobie. Co by tu jeszcze o tej karcie wam powiedzieć takiego, żeby wam to jeszcze jakoś... Na pewno jest taka bardzo dużo takiej energii um, rozwiązania jakiejś zagadki, jakiejś, no, wyciągnięcie jakiejś prawdy, tutaj szukanie jakiejś odpowiedzi. Um, Może to być też nie tylko związane z jakąś osobą, w ogóle generalnie. Może to być jakaś, jakiś temat, w którym tutaj będziecie się doszukiwali prawdy, odpowiedzi. No to są takie najbardziej tutaj słowa związane z tą kartą chyba. Ale też właśnie, tak jak powiedziałam, jakaś kobieta tutaj jest bardzo zarysowana, bardzo mądra osoba, która wie, co mówi. Wystarczy, że tylko ją zapytacie. Ktoś bardzo kompetentny w jakichś konkretnych tematach, więc może gdybyście też potrzebowali jakiejś rady, to tutaj jest warto tą, o, o tą osobę jakby rozejrzeć się i czy też pomyśleć, czy macie kogoś takiego i, i po prostu się poradzić. I teraz końcówka tygodnia macie trzy monety. I tak zanim jeszcze do nich przejdę, bo tu jest karta rozwi- rozwiązywania jakiegoś problemu, a tu się pokazuje jakaś osoba koło was, która was obserwuje i te dwie karty o tym mówią. Um, bo co chciałam powiedzieć, zanim przejdę do tej karty, to, że właśnie dwie karty mówią o tym, że ktoś tutaj jakby zwraca na was uwagę i bez względu na to, czy jesteście mężczyznami, czy kobietami, tutaj jest jakby w dwie, w te dwie strony, mężczyzna kobiecie, kobieta mężczyźnie się przygląda. Może być to rak, tak jak powiedziałam już wcześniej, ale nie musi być.
Um, bo co chciałam powiedzieć, przypomnieć tylko o tej pannie i, a, i tym lwie, ale bardziej tu się mi właśnie w tą stronę tego raka jakby to skieruje. Um, no więc tak, no, czyli mamy jakiegoś śledzika, krótko mówiąc. Mamy też tutaj, uważajcie na jakiegoś rodzaju podpisywanie umów, jakąś... Tu są plotki też pokazane w tej... Um, plotki, intrygi. Chodzi mi o, jeśli umowy, to takie, które są bardzo podejrzane, więc tutaj dla może części z Was ma to sens jakiś, czy może niekoniecznie umowa, może być jakaś sytuacja, w którą ktoś będzie chciał Was wkręcić. To uważajcie, bo tu są jakieś nie, takie sytuacje nie do końca um, czyste, chciałam powiedzieć, um, coś, coś zak- zakrytego. I trzy monety to jest w ogóle bardzo fajna, bardzo pozytywna karta. No tutaj te dwie też nie są jakieś specjalnie złe, ale chodzi o to, że będziecie tutaj w tym, w tej końcówce tygodnia jakby też z dużą, tu, tu pracujecie na swój rozwój finansowy, materialny przede wszystkim. Tu jest pokonanie czegoś, tu są egzaminy, zdawanie, a tu jest karta, kiedy coś się rozwija i tu jest ta właśnie trzecia osoba też pokazana często, więc jakby kilka różnych spraw się dla Was single pokazuje. Myślę, że to chyba jest właściwie tyle. Wszystko będziecie mieli i tak bardzo ładnie um, zakończone, bo tutaj mamy kartę sukcesu. I co jest ważne też tutaj właśnie w tej królowej buław, to jest osoba, macie jakąś kobietę też tutaj w waszej, w waszym um, otoczeniu, może właśnie dlatego ta kapłanka tu nam się pokazuje. To jest kobieta, do której często coś, jakby pierwszej się zwierzamy. Ta osoba jakby w pierwszej kolejności usłyszy nasze um, zwierzenia się, ok? Więc tutaj macie taką osobę. Nie ostrzegam przed tą osobą, bo tutaj nie ma nic do ostrzegania, ale może to jest właśnie ta osoba, która tutaj się pokazuje w tej końcówce tygodnia. Um, Ale krótko mówiąc tak, sukces tu jest i wiara w siebie, w to powodzenie. Tu, i tu się naprawdę, tak jak tu się pokazaliście, tak właśnie nie do końca dowierzając samemu sobie, wierząc w to, że mi się uda. Tutaj ta karta mówi, że Wy się tutaj niczego już nie boicie, więc ta wiara was samych wraca tylko dla tych osób, które by być może znalazły się w takiej sytuacji, kiedy zwątpienia, ok? Więc to tylko do tych osób mówię, bo to są ogólne przesłania, więc z nikim nie muszą zupełnie rezonować, mogą być wręcz dla jednej osoby, ale, no ale to mi już dajcie znać w razie czego w komentarzach, czy tutaj widzicie potencjał jakby pokazujący się dla Was w Waszym życiu. Z góry Wam za to dziękuję. Zapraszam też do lajków i osoby nowe do subskrypcji. Łatwo jest to zrobić naciskając tą moją podobiznę, o czym może nie wszyscy wiedzą, a, która się wyświetla na końcu tego obrazu. Także dziękuję z góry, pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Wszystkiego dobrego na ten nowy tydzień dla Was, rybki.